Cześć Wam! Ja się dzisiaj witam z Wami. Bo za czym Wam pokażę to, co będę robić, to chcę Wam pokazać. Jest poniedziałek. Pamiętacie? Wczoraj Wam pokazywałam, że jest w miarę ciepło. Zobaczcie dzisiaj. Jest tyle śniegu. Napadało przez cały dzień. I jeszcze pada. I się zrobiło znowu bardzo zimno. Jest minus... 3 stopnie. Ja wyszłam z psami. Nie wiem, czy mówiłam. Jest godzina 22. Chodźcie tu, w krzaki. I zobaczcie. Ja się zapadam. Widzicie, ile śniegu? Chodźcie tu. Nie wolno tam chodzić. No, dobra. Tylko tyle wam chciałam pokazać. A teraz wam będę pokazywać to, co zrobię. dzisiejszej pracy potrzebujemy. Jak widzicie, rolek z papieru toaletowego, sznurki jutowe, materiał jutowy. Tutaj też jest sznurek plus klej na gorąco, nożyczki i karton. Oczywiście kawa też musi być zawsze co robimy to składamy rolki papieru po papierze. Jak nie macie tak dużo rolek, to zawsze możecie wyciągnąć go z środka i składamy go właśnie w taki sposób. Widzicie? Jak już macie po składane to trzeba teraz klejem tutaj jest kleić. A, yy, tych rolek mam 22 sztuki. Teraz bierzemy sznurek i każdy jeden kartonik. Ze wszystkimi 22 sztuki. Teraz, jak już wszystko to zrobiliśmy, to bierzemy karton. Ja mam tutaj 19 na 11, ale wiecie co? Yy, to może być różnie, bo chodzi o to, że tu, żeby było 7 sztuk, tu, a tu będą 4. Poczekaj, z drugiej strony wam pokażę. Będzie lepiej. Zaraz. Tu będą 4, tu 7, żeby to był taka podstawa. I teraz to odkładamy. Teraz bierzemy to płótno jutowe i przyklejamy na spód. Nie oparzcie się, bo ja już widzicie. I teraz druga strona jest przyklejona, jak widzicie, z jednej i z drugiej. Teraz to obcinamy. Teraz mamy obcięte. Wygląda to tak. I powiem Wam tylko, Pamiętajcie, ja pierwszy raz to robię, ja po prostu widziałam. I nie pamiętam, gdzie to widziałam nawet. I po prostu chcę to odtworzyć. Dobra, to teraz. Chyba najtrudniejsza rzecz. Będziemy przyklejać to. Taj boki też. Jedna strona już jest. Teraz kolejna. Trochę nabrudziłam, ale pomału. Kończę. Stem. To tak. Opa. I widzicie jest A teraz kochani Zrobimy sobie warkoczka. Poczekajcie, bo psy tutaj też chcą widzieć wszystko. Dosyć sporo go zrobiłam. Naplotłam. I teraz będziemy ozdabiać nasze, naszą szkatułkę. Mam nadzieję, że wszystko będziecie widzieć. Ja muszę sobie klej na tą stronę dać. Muszę sobie zużyłam dwa takie. Duże kleje. I teraz tak. Widzicie? Tu biorę. I robię to tak. Oh, light me up with a bright smile, oh now Put me in the dark Już to w miarę wygląda, no nie? No jest, wiadomo, że musicie to. Tu trzeba, muszę dokleić wszystko, ale. Wiem już jaki błąd zrobiłam. Pamiętajcie, jakbyście robili to, zobaczcie. Tu niektóre były większe, a tu jest mniejsze. I teraz się właśnie zastanawiam, co z tym zrobić, bo widzicie, tutaj też jest niższy. A tutaj, tu jest niższy. Po prostu rolki papieru nie były równe, więc yy, teraz już wiem następnym razem, że jak trzeba będzie zrobić, to trzeba sprawdzić, czy są równe rolki. To ja chyba tutaj, bo tu jest chyba największy taki skok, to po prostu troszkę odetnę. No, zobaczymy. To w sumie i tak jest dla mnie, prawda? Więc teraz co robimy? To robimy warkocza, ale z sześciu, żeby był o wiele grubszy niż ten. Ja już sobie tutaj zrobiłam. Widzicie, to jest sześciu warkocz, i po prostu będziemy go dawać tutaj, żeby to wszystko brzydkie zakryć. World that keeps changing think that it's progress you're making copy and paste pretty faces all the time pictures so perfect we play through only because you set up the angle web that you we've got is tangled caught in what's before mistakes it isn't perfection what is it we chase bow for your 15 seconds of fame it's your time give me the messy give me the pain a rose will not grow without the rain i wanna be someone who says there's more than meets the Wygląda to tak. Później pokażę w całości. Tak, odstawię. No i tak jak mówiłam, już mi tylko zostało tyle, więc yy, no Trzeba by było jeszcze tutaj wykończyć. Ładnie. Więc yy, bierzemy się za robienie warkoczka. Już naplotłam trochę. Znowu. Więc teraz będziemy w środku ozdabiać. I widzicie, wydaje mi się, że on jest lekko krzywy. Tutaj jest jakaś dziurka, ale to mówię. To jest wszystko dlatego, że to jest mój błąd, że po prostu nie ściskałam y, tych rolników. Y, tak, wiecie, mocno, no nie? Dlatego. No ale nic, no to jest moja pierwsza, więc y, proszę o wybaczenie. That you're feeling. Capture your body, get your best side, breathe in the world, fake us a smile, walk in the lines, fine. But I hope one day you'll break the. Nie moglibyśmy skończyć to, ale tak sobie wymyśliłam i w sumie tam było na tym, że można zrobić taką... takie otwieradełko, no nie? Będzie zamykane, więc robimy tak jak ten spód. Weźmiemy płótno z jednej strony, z drugiej strony. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Raining on me. Go and follow your heart. day wymyśliłam, tak w sumie na poczekaniu, że y, to nie będzie się w tą stronę otwierało, tylko będzie się w tą stronę otwierało, bo ja tutaj wezmę widzicie, wszystko będzie bo jak wezmę w tą stronę to trochę za mało zrobiłam kartoniku, więc y, zrobię to tu i będzie to w tą się otwierało zobaczcie, w tą stronę się będzie otwierało więc y, wydaje mi się, że niezły pomysł. Więc zrobię to tak, że o, widzicie. In my day, I love the way you like a song, Ooh. you know my heart. Cause you know me, know my heart. You're everything in my day. I love the way you know my heart. Yeah, alright. Don't wanna show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. I can let you love know, that you're my boy. Don't wanna show me. Słuchajcie, może jednak kokardę tutaj zrobię. Normalnie tyle mi zostało, więc kokardkę jakąś wymyślę, bo o, Tak wygląda dzieło mam nadzieję, że dobrze widać tu jeszcze trochę kleju jest no ale to trzeba wszystko oskubać I jak wymyślę tą czy tą kardę dać to wtedy jeszcze Wam na koniec pokażę no i wymyśliłam, zobaczcie Pamiętacie, yy, bukiet, yy, który dostałam na Walentynki, to miał takie właśnie koraliki, a że już bukiet no pomału już yy, wysycha, więc stwierdziłam, że ten koralik będzie taką pamiątką. No i jak Wam podoba się taka, yy, no tu jeszcze jakiś paproch. <gryw> Poczekajcie. O. I jak Wam się podoba taka skrzyneczka? Może nie jest w sumie idealna, bo jeszcze tutaj ma takie paprochy, jest lekko krzywa, ale naprawdę wydaje mi się, że bardzo fajna na skarby. O, taka. Wiecie, w sumie sama nie zrobiłam, no nie? To, to aż serce się raduje. Więc yy, kochani, a jeszcze do panów, którzy mnie oglądają, słuchajcie, jak wasza pani domu mówi, że za mało macie kontaktów, to macie za mało kontaktów. Ja dzisiaj z przedłużaczami latałam, bo yy, chyba w salonie mamy tylko dwa kontakty, więc. To jest za mało. <laughs> Więc, jak kobiety wasze mówią, że jest za mało, to jest za mało. Mam nadzieję, że ktoś takie coś zrobi, skopiuje mnie i y, oczywiście czekam na zdjęcia. Ta szkatułka jest dosyć duża, jak widzicie. Pomieści się na pewno sporo moich skarbów. Jak się Wam podobał taki filmik, to oczywiście dajcie mi łapkę w górę. Jeżeli nie, to dajcie łapkę w dół. Nie obrażam się, subskrybujcie, udostępniajcie znajomym. No i mam nadzieję, że będziecie pisać komentarze, czy Wam się podoba, czy nie i czy ktoś zrobi. A od razu powiem, że bardzo brudząca praca, bardzo mam nabrudzone. I jeszcze co, to naprawdę pracochłonna, bo trochę godzin nad tym spędziłam. Więc mam nadzieję, że to docenicie i że hmm, dacie mi tą łapkę w górę <laughs> i subskrypcję. Więc do zobaczenia do następnego filmiku. Görüşürüz! 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는